Dzień dobry Państwu. Obecnie, jak każdy z Was wie i widzi wokół siebie, mamy całą sytuację związaną z koronawirusem, a w związku z tym kontaktując się z urzędami przeróżnej maści, czy to z Urzędem Skarbowym, czy też z Urzędem Miejskim, z gminą albo z ZUS-em, okazuje się, że możemy mieć przeróżne problemy w ramach tego kontaktu, bo jak widzimy, często urzędy albo są po prostu zamknięte z racji różnych sytuacji związanych z koronawirusem, albo jest utrudniony dostęp do urzędnika i musimy się po prostu fizycznie dużo wcześniej umówić na spotkanie, albo żeby zostawić jakikolwiek dokument, mamy możliwość tylko i wyłącznie zostawienia go w tak zwanej urnie, która jest wystawiona przed urzędem, w związku z czym na przykład nie mamy potwierdzenia doręczenia jakiegoś naszego pisma. To wszystko powoduje pewne perturbacje w kontakcie z urzędami dla nas, utrudnienia, no i jakąś dozę niepewności też wprowadza, ponieważ nie wiemy, czy sprawa trafiła do urzędnika, czy on ją już otrzymał na biurko i czy jest załatwiona zgodnie z naszym zamierzeniem. W związku z tym, co nam pozostaje? Mamy możliwość oczywiście nadal wizyt osobistych, biorąc pod uwagę to wszystko, że nie będzie ta sprawa załatwiona od ręki albo nie będziemy wiedzieli dokładnie, jak się wszystko toczy. Natomiast wersja druga, która nam od jakiegoś dłuższego czasu już oczywiście istnieje, to jest to, że załatwiamy sprawę drogą elektroniczną. I tutaj okazuje się z sygnałów od naszych klientów, współpracowników, że duża grupa nadal przedsiębiorców szczególnie nie posiada jeszcze dostępów elektronicznych do usług elektronicznych administracji, przez to, że na przykład nie posiadają ani podpisu elektronicznego w postaci profilu zaufanego, ani też podpisu płatnego w postaci podpisu kwalifikowanego. Oba te podpisy pozwalają nam na otwarcie okna na elektroniczną administrację, kontakt właśnie drogą internetową i załatwienie bardzo wielu spraw na odległość, nie wychodząc z domu czy też z biura, no i nie martwiąc się tym, że epidemia jest wokół nas, a nasza sprawa jest niezałatwiona albo gdzieś leży i czeka dopiero na jakiś ruch.
W jakich sytuacjach może nam się taki podpis elektroniczny przydać? No na przykład jeżeli chodzi o samą działalność gospodarczą, czy też na przykład rejestrowanie, zamykanie, zawieszenie działalności, pewne zmiany, jeżeli chodzi o związane z działalnością gospodarczą, no to mamy stronę CEIDG, czyli stronę, gdzie te dane wszystkie sobie możemy modyfikować. I tutaj posiadając podpisy elektroniczne, mamy dostęp do takiego urzędu, możemy wszystkie zmiany dokonywać o każdej porze dnia i nocy. Dzięki temu, jeżeli potrzebujemy, załóżmy, zmienić adres siedziby firmy, czy też adres prowadzenia działalności gospodarczej, kilkoma kliknięciami sprawę możemy mieć załatwioną, nie czekając w zupełności na to, czy urzędnik nas przyjmie, czy możemy się do tego urzędu osobiście dostać. Inne miejsce, w którym również usługi elektroniczne są bardzo szeroko stosowane, jest to ZUS. Mamy platformę PUE ZUS, czyli miejsce w internecie, gdzie również po zalogowaniu, po autoryzacji swojej osoby tymi podpisami elektronicznymi możemy się dostać do konta naszego jako przedsiębiorcy i tam wszelkiego rodzaju wnioski są dostępne, deklaracje, cała historia, jeżeli chodzi o nas jako przedsiębiorcy, związana z tym urzędem. I na przykład ostatnio popularnymi usługami są usługi związane z tarczą antykryzysową, czyli na przykład, nie wiem, wniosek o postojowy, który spokojnie można złożyć poprzez tą platformę. Dodatkowym plusem posiadania, no, załóżmy, tego konta na platformie przy tarczy antykryzysowej jest też widoczność stanu załatwiania moich spraw i na przykład przy postojowym możemy sprawdzić, czy już rozpatrzono nasz wniosek, czy już pieniądze zostały wypłacone. Jest to wszystko tam dostępne i widoczne. Ale warunek podstawowy, musimy posiadać znowu podpis w postaci profilu zaufanego albo podpis kwalifikowany. Bez tego dostęp do tego urzędu będzie utrudniony. Inne miejsca, jeżeli chodzi o administrację, na przykład Urząd Skarbowy, tutaj ta forma podpisu pozwala nam składać wszelkiego rodzaju wnioski do urzędu, na przykład wniosek o wydanie zaświadczenia o niezaleganiu, wnioski dowodowe, prośbę o przeksięgowanie, to też wszystko wysyłamy wtedy przez platformę ePUAP, znajdując dany urząd, z którym się chcemy skontaktować, wysyłamy takie nasze pisemko, podpisujemy podpisem w postaci profilu zaufanego albo podpisem elektronicznym, sprawa jest załatwiona. Bez tego znowu musimy się pofatygować osobiście do urzędu, albo stać w kolejce, albo się umawiać, albo zostaje nam urna przed urzędem do wrzucenia, która powoduje wydłużenie czasu całego postępowania.
Przy Urzędzie Skarbowym proszę pamiętać o jednym: podpisy elektroniczne w formie czy profilu zaufanego, czy też szczególnie profilu zaufanego, nie pozwalają nam na wysyłkę deklaracji w formie elektronicznej, przynajmniej bezpośrednio. System e-deklaracja nie akceptuje tego podpisu, tam pozostają nam inne wersje podpisu, też są to, które są udostępnione w postaci albo kwoty przychodu, albo ewentualnie podpisu kwalifikowanego. Także Urząd Skarbowy jak najbardziej dostępny dzięki temu także przez internet, bez kontaktu osobistego z urzędnikiem. Inne urzędy, które mogłyby nas zainteresować, do których też mamy dostęp w tej administracji elektronicznej, to jest na przykład baza BDO, czyli związana z odpadami. Tam także możemy założyć sobie konto, w ramach którego będziemy mieli dostęp do naszego profilu, do naszych zgłoszeń i załatwiać wszystko na odległość. Inne miejsce to na przykład system KRS-u, gdzie mamy dostęp do platformy S24. Jeżeli ktoś ma taką potrzebę, także z podpisem elektronicznym możemy z tego systemu korzystać i pewne część danych zgłaszać, modyfikować bądź przeglądać. Także administracja wbrew pozorom w dużej części jest w tej chwili zinformatyzowana, mając podpis elektroniczny w postaci czy to profilu zaufanego, czy też podpisu kwalifikowanego, daje nam dostęp do szerokiego wachlarzu usług związanych z obsługą nas jako interesantów, zarówno z naszej strony, czyli możemy składać pewne wnioski, możemy składać pewne pisma, ale dzięki temu robimy to w porze dogodnej dla nas, nie martwiąc się tym, że być może nie dostaniemy się do urzędu z racji jakichś ograniczeń związanych na przykład z tym koronawirusem, który wokół nas cały czas jest. I jeszcze dodatkowym miejscem, w którym szczególnie w dobie koronawirusa warto się zainteresować, mając podpisy elektroniczne, jest strona praca.gov.pl, czyli strona związana z urzędami pracy, ponieważ tam gro wniosków, które możemy składać w ramach tarczy pomocowej, jest tam udostępnionych w wersji elektronicznej i właśnie poprzez ten podpis możemy każdy z takich wniosków złożyć, wysłać do urzędu i mieć sprawę załatwioną. Pamiętajmy, że strona ta również pozwala nam na załatwienie spraw na przykład związanych z zatrudnieniem cudzoziemców. Tutaj nawet wręcz preferowany jest kontakt elektroniczny zamiast kontaktu osobistego.
Dodatkowo jeszcze taka uwaga, czym się różnią te podpisy, które mamy dostępne, ponieważ mamy, załóżmy, podpis jak w postaci profilu zaufanego i podpis kwalifikowany. Oba sprowadzają się do tego samego, że autoryzują nas jako osobę podpisującą, czyli jeden i drugi podpis potwierdza naszą tożsamość. Wiadomo, przez odbiorca może być pewny, kto podpis pod danym dokumentem czy też pismem złożył. Różnica podstawowa jest taka, że profil zaufany jest podpisem udostępnionym przez administrację. Jest to podpis darmowy, który w ramach na przykład platformy ePUAP, czy też właśnie platformy profilu zaufanego możemy sobie wykonać. Tam zgłaszamy swoje dane, potwierdzamy swoją tożsamość najpierw elektronicznie, następnie jednorazowo albo potwierdzimy tą tożsamość poprzez fizyczną wizytę w urzędzie wskazanym przez tą platformę. Wtedy po takim potwierdzeniu podpis już będzie aktywny i będzie ważny przez najbliższe 3 lata. Dodatkową wersją ułatwiającą korzystanie z tego profilu zaufanego jest opcja autoryzowania swoich danych poprzez nasz system bankowy. Pamiętajmy, że od dłuższego czasu większość banków istniejących w Polsce ma taką możliwość, że w ramach swojego systemu elektronicznego logowania się do banku też udostępniają tak zwany ten profil zaufany w postaci podpisu, gdzie możemy potwierdzić swoje dane poprzez bank. Dzięki temu już podpis jest założony w ramach aplikacji bankowej. Różnica jest taka, że bank wcześniej przy podpisywaniu umowy już nas zweryfikował jako osoby, sprawdził nasze dane i naszą tożsamość, w związku z tym już fizycznie przy aktywacji profilu zaufanego w banku nie musimy się już nigdzie fatygować, dzieje się to wszystko online. Przy wersji klasycznej, czyli autoryzacji w ramach urzędu, no trzeba jednak do tego urzędu się udać jednorazowo, żeby te dane nasze potwierdzić. Druga wersja podpisu, która istnieje, czyli podpis kwalifikowany, jest to już wersja podpisu płatna. Tutaj te podpisy są przygotowywane przez kilka firm zewnętrznych, autoryzowanych przez administrację do takich czynności. Te firmy działają już na zasadach komercyjnych, każda ma swoją ofertę związaną z techniką i technologią składania tego podpisu, ale zawsze składa się tutaj, wszystko składa się do tego samego, czyli otrzymujemy w pewnej formie elektronicznej podpis.
Dana instytucja autoryzuje nas w momencie jakby składania zamówienia takiego podpisu. Dostajemy potem najczęściej kartę z podpisem i kodem do tego podpisu i wtedy posługujemy się po prostu taką kartą w ramach autoryzacji jakichś dokumentów składanych w administracji.